Raków Częstochowa no, nie obronił mistrza Polski. Wrócił do was stary, nowy, nowy trener. Jakie są cele na, na przyszły rok? Na co się umówiliście z, z trenerem Markiem Papszunem?
Marek wrócił do Rakowa po odpoczynku, wrócił e, trochę do innego Rakowa, do Rakowa z nowymi sponsorami, e, do Rakowa troszkę inaczej działającego, jeśli chodzi o transfery, finanse, e, walczącego ciągle o infrastrukturę. Wrócił też trochę inny Marek, e, wyspany, wysportowany e, i taki pełen, z pełną energią. E, I co? No i walczymy o to, żebyśmy byli mistrzem Polski z powrotem, odzyskać tytuł. Walczymy o to, żeby odzyskać to, w czym byliśmy, tak, co było naszym konikiem, czyli Puchar Polski. I walczymy o to, żeby spełnić nasze marzenie i naszego właściciela, i naszych kibiców o to, żeby zagrać. Byliśmy tyle od, ale żeby kiedyś zagrać w grupie Ligi Mistrzów. To są nasze cele i dołożymy wszelkich starań, żeby je osiągnąć.
Czy z tym składem, czy myślicie o jakichś dobrych, mocnych wzmocnieniach?
Oczywiście będzie pewna rewolucja. Trwa w tej chwili przygotowywanie nowego sztabu. Marek kompletuje sztab, już praktycznie skompletował. E, mamy, będziemy musieli mieć kilka odejść z klubu zawodników, którzy w zeszłym oknie no nie do końca spełnili e, pokładane w nich nadzieje i ten współczynnik z mojego prezesowskiego punktu widzenia jakości do ceny e, zawodnika. I będziemy razem z dyrektorem sportowym Samuelem Cardenasem realizować strategię stawiania na młodych, e, zdolnych, ambitnych, głodnych ludzi, czyli tą drogą, którą doszliśmy do poprzedniego mistrzostwa, a oczywiście kręgosłup drużyny, czyli ci nasi doświadczeni zawodnicy z D N A Rakowa, rozumiejący, znający Marka, e, Zoran, Arsenisz, Fran Tudor, e, Gustav Berggren, to są zawodnicy, którzy, Ivi Lopez, to są zawodnicy, którzy mają e, w sobie ten, to, to D N A i oni będą tym kręgosłupem obudowanym e, e, młodymi. Czyli nie szykujemy rewolucji, raczej musimy oczywiście odchudzić kadrę po pucharach, bo będzie rok bez pucharów i ściągnąć młodych, perspektywicznych, głodnych zawodników, którzy przy tym kręgosłupie będą dawać siebie wszystko. To jest nasza strategia.
A ci młodzi to z jakich kierunków?
Oj, z, w zeszłej zimy ściągnęliśmy dwóch Kongijczyków. Oczywiście bardzo ważni dla nas są młodzi Polacy. E, toczymy, toczymy wiele rozmów na temat e, pozyskiwania młodych Polaków, ale oczywiście nie zamykamy się tylko na, na polski rynek. E, mamy dyrektora sportowego, który ma koneksję na całym świecie i też działa, wobec czego e, nie zamykamy się na żaden kierunek.